Zadanie szóste. Jeśli w trójkącie prostokątnym ABC stosunek przyprostokątnych jest równy 2/3, to punkt A. Trójkąt KLM o wymiarach 15cm, 12cm i 9cm jest podobny do trójkąta ABC. Wykonajmy rysunek do punktu A. Mamy trójkąt ABC, którego stosunek przyprostokątnych jest równy 2/3, czyli 2 do 3. Możemy to symbolicznie oznaczyć 2x i 3x. Również jest dany trójkąt KLM o danych bokach 9, 12 i 15 cm. I należy sprawdzić, czy podane trójkąty są podobne. Wystarczy sprawdzić stosunek przyprostokątnych. Tutaj stosunek przyprostokątnych to jest 2 do 3, 2x przez 3x, x się skracają i mamy podany ułamek. Tutaj dzielimy przyprostokątne, krótszą przez dłuższą, tak samo jak tutaj. Po skróceniu otrzymujemy 3/4. Stosunki nie są równe, więc te trójkąty nie są podobne. Więc zaznaczamy fałsz. Punkt B. Przeciwprostokątna w trójkącie ABC ma długość 13 cm. Tak naprawdę w tym trójkącie nie mamy żadnych wymiarów, żadnej liczby. Mamy tylko stosunek przyprostokątnych. I na podstawie danego stosunku przyprostokątnych przy nieposiadaniu żadnej liczby nie wiemy, jaka jest przeciwprostokątna. W zasadzie moglibyśmy od razu zaznaczyć fałsz. Ale wyznaczmy może tutaj, jaki jednomian wyraża nam przeciwprostokątną. Przeciwprostokątną BC oznaczmy przez Y i wyraźmy ten bok przy pomocy x. Korzystając z twierdzenia Pitagorasa, podnosimy do kwadratu i dodajemy przyprostokątne i to jest przeciwprostokątna do kwadratu. Więc podnosimy jedną przyprostokątną do kwadratu, drugą, y kwadrat przepisujemy, dodajemy wyrażenia z lewej strony, prawą stronę przepisuję i chcemy obliczyć y. Więc y to jest pierwiastek z tego wyrażenia. Od razu spierwiastkowałem. Pierwiastek i kwadrat tu nam się wyredukowały. Otrzymuję x, a pierwiastek z 13 nie istnieje, więc dopisuję. Tę wartość wpiszmy na nasz rysunek.
Myślę, że widzisz, że w jakimś szczególnym przypadku przeciwprostokątna mogłaby być równa 13 cm. Wystarczyłoby tutaj w miejsce x wstawić pierwiastek z 13. I wówczas pierwiastek z 13 razy pierwiastek z 13 da nam 13. Ale oczywiście w zadaniu tutaj nie mamy żadnej liczby, więc nie możemy nic powiedzieć o długości przeciwprostokątnej. Więc tak naprawdę te obliczenia nawet są zbędne. Zaznaczamy tutaj fałsz. Punkt C. Najmniejszy kąt w trójkącie ABC ma miarę 30 stopni. Mając podane informacje, należy stwierdzić, czy najmniejszy kąt ma miarę 30 stopni. Warto sobie przypomnieć wzory związane z połową trójkąta równobocznego. Tutaj mamy proporcje boków w połowie trójkąta równobocznego. Zależy od książki, stosuje się albo takie trzy wzory, albo takie. Tak czy inaczej, w trójkącie, gdzie jest 30 stopni, jak widzisz, przeciwprostokątna jest dwa razy dłuższa od przyprostokątnej. Tutaj masz A, 1 druga A. Przeciwprostokątna jest dwa razy większa od przyprostokątnej. Tutaj też przeciwprostokątna jest dwa razy większa od przyprostokątnej. Tutaj z kolei nie ma takiej zależności. Skoro tutaj mamy 2x, tu powinno być 4x. Niestety tutaj zaznaczamy również fałsz.